No siemano, witam was w kolejnym, kolejnym odcinku na moim kanale. Wczoraj odbył się finał Pucharu Polski, no na stadionie w Lublinie, w którym zmierzyły się takie drużyny jak Cracovia i Lechia Gdańsk. Cracovia wygrała mecz trzy do dwóch po dogrywce. Pierwszego gola w dwudziestej pierwszej minucie strzelił Hajdary dla Lechii. Później w, drugi, w, w drugiej połowie na jeden jeden strzelił w sześćdziesiątej piątej minucie Van Amersfoort, ten Holender. Później w, a siedemdziesiąta czwarta gol nieprawidłowy. Ręka tutaj nieuznana. No i Lechia strzeliła w osiemdziesiątej piątej na dwa jeden strzelił Lipski. I w osiemdziesiątej ósmej Jabłoński dał Cracovii remis dwa dwa i dogrywkę. No i była dogrywka i w sto szesnastej strzelił Wdowiak i Cracovia wygrała Puchar Polski pierwszy raz w swojej historii. Dlatego gratulacje dla Cracovii. Mierzymy się w Superpucharze dziewiątego sierpnia na Łazienkowskiej. Liczę na dobry meczyk. Coś niby mówili, że mecz może się nie odbyć, tam mówili, tam się jakieś, że jeszcze tam widziałem taki, takie zdjęcie jakiś tam w takiej grupie, że jakiś, tak sobie jakiś tam róg Intei, że autobus z piłkarzami Lechii był cofnięty dwie godziny przed Lublinem, cofnięty do Gdańska. Bo coś tam, wiecie, z koroną podobno, coś tam miało, ale szkoda, że tam jakaś osoba jedna, nie ma kontaktu, coś tam, coś tam, ale jednak mecz się odbył i fajnie, był to bardzo fajny mecz, emocjonujący. Liczę, liczyłem tutaj trochę na karne, żeby trochę, wiecie, no, obejrzeć sobie karnych, ale no, no cóż, nie udało się. Probierz zrobił wielką rzecz, pokonał Stokowca. Lechia nie zagra w następnym sezonie w europejskich pucharach. W europejskich pucharach zagrają takie drużyny jak Legia, mistrz Polski, drugi Lech Poznań, trzeci Piast Gliwice i zwycięzca Pucharu Polski Cracovia. O! A nawet kurde pamiętam takie zdjęcie widziałem, że ktoś w Gdańsku chyba, że sąsiad zrobił kurde kartkę, że w, w, w piątek może być przekleństwa, kurde, i krzyczenie puchar jest nasz, kurde, wyjdzie po mecz. O kurde, ludzie to są pomysłowi. Ale ostrzeją. No, więc Gratulacje dla Cracovii jeszcze raz. Życzę powodzenia w europejskich pucharach. O, zaraz podam jeszcze statystyki tutaj są. W posiadaniu piłki w, w pierwszej połowie posiadanie piłki Cracovia czterdzieści osiem procent, Lechia pięćdziesiąt dwa procent. Sytuacje bramkowe Cracovia trzy, Lechia jeden. Strzały na bramkę Cracovia zero, Lechia jeden. Strzały niecelne Cracovia trzy, Lechia zero. Rzuty wolne Cracovia osiem, Lechia dziesięć. Rzuty rożne Cracovia dwa, Lechia pięć. Rzuty z autu Cracovia osiem, Lechia czternaście. Interwencje bramkarskie zero po obu stronach. Żółte kartki Cracovia zero, Lechia dwa. Ataki Le- Cracovia dziesięć, Lechia dwanaście. Bezpieczne ataki Cracovia sześć, Lechia szesnaście. Teraz patrzmy, jak wyglądało to w drugiej połowie. W drugiej połowie Cracovia pięćdziesiąt dziewięć procent posiadania piłki, Lechia czterdzieści jeden. Sytuacje bramkowe Cracovia siedem, Lechia jeden. Strzały na bramkę Cracovia cztery, Lechia jeden. Strzały niecelne Cracovia trzy, Lechia zero. Rzuty wolne Cracovia siedem, Lechia trzy. Rzuty rożne Cracovia cztery, Lechia jeden. Rzut, wyrzu-, no, rzuty z autu Cracovia trzynaście, Lechia osiem. Sytuacje bramkarskie Cracovia zero, Lechia dwa. Czerwone kartki Cracovia zero, Lechia jeden. No to już było bardzo dziwna kartka, taka głupia. On ten piłkarz Lechii odwalił, to debil normalnie, jak się debil zachował. Żółte kartki Cracovia jeden, Lechia trzy. No i na dogrywce sześćdziesiąt jeden posiadania piłki, Lechia trzydzieści dziewięć. Sytuacje bramkowe siedem, Cracovia jeden. Strzały na bramkę Cracovia dwa. No dwa strzały, Lechia jeden. Strzały niecelne, Cracovia pięć, Lechia zero. Rzuty rożne, Cracovia cztery, Lechia dwa. Nie, rzuty wolne. Rzuty rożne, Cracovia cztery, Lechia zero. Rzuty z autu. Cracovia sześć, Lechia pięć. Interwencja bramkarzy.
Obie je, je, jedna interwencja po obu stronach. Żółte kartki, jedna Cracovia, zero Lecha, no i ataki z, i niebezpieczne ataki po zero. No, więc pokazałem wam wszystkie statystyki swojego meczu. No i napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał ten finał Pucharu Polski, bo moim zdaniem to jeden z lepszych finałów ostatnich lat. I zapraszam do dyskusji w komentarzach. A na razie to na tyle, do zobaczenia i na razie, elo.